Hej, pysiaczki, jesteśmy na Brooklynie, macie widok na Manhattan. Właśnie jedziemy pod Brooklyn Bridge zostawić samochód, bo stwierdziłyśmy po raz pierwszy w życiu, że bardziej opłaca nam się jechać samochodem i wynająć garaż za 10 dolarów, po czym wynająć rowery na cały dzień za dychę, zamiast płacić za nas obie w dwie strony pociągiem, plus później metro, to w metro nawet nie licząc. Za sam pociąg tylko do Penn Station byśmy płaciły 40 dolarów. I bardzo miło się zapowiada dzień. Jest już co prawda bardzo takie rześkie powietrze, jest chłodno, ale bardzo ładne słońce dzisiaj wyszło, więc stwierdziłyśmy, że jest to na pewno przyjemny dzień, żeby pochodzić sobie dookoła i pojeździć rowerami. She's gonna eat the banana. She was holding it half hour in her hand. Oh, now <laughs> she's brave enough to eat it. Wyszło na to, że nie zostawiłyśmy samochodu w garażu, bo znalazłyśmy parking na ulicy za darmo, pół mili od mostu bruklińskiego, więc przechadzamy się teraz, ale jest kurewsko zimno. Jesteśmy z Niki na moście bruklińskim! Pokażę wam, mamy w kurwę, bo ludzie chodzą pod prąd. Sławny most brukliński z widokiem na Manhattan, a tam mamy Manhattan Bridge. Ale w zasadzie już tutaj byłam z poprzednim vlogiem rok temu, więc nie będę jakoś specjalnie nagrywać. Freedom Tower i jak zwykle cały widok psuje budowa. Zawsze wszędzie jest budowa, renowacja, jakieś drogi, budynki. Zobaczcie. Wszędzie. Zawsze tak jest. Iki w życiu nie widziała Freedom Tower, ona też w życiu nie widziała mostu bruklińskiego. I 9/11 Memorial. To wszystko jest tutaj, później bierzemy rowery i jedziemy bardziej w stronę centrum. I macie znowu Freedom Tower, ale z bliska, przy samym wejściu. Uuu, jaki duży, nie?
My head's gonna fall off.
Jesteśmy przy Wall Street, gdzie mamy byka, którego każdy trzyma za jaja na szczęście. Tam na pieniądze, nie wiem. Ale my też podtrzymałyśmy. Did you like to hold the balls? <laughs> Jedziemy dalej. Zostawiłyśmy rowery, teraz sobie weszłyśmy jeszcze do Starbucksa, napić się jesiennej edycji kawy. I obecnie jesteśmy już na Times Square, patrzcie.
To jest jedno z miejsc, które ja osobiście lubię, chociaż mnie wkurwia, bo jest zapchane i wszyscy chcą pieniądze od siebie, ale wygląda jakoś tak najbardziej sensownie. Hi.
Beckham.
Madame Tussauds! O, there's Madame Tussauds? Po drodze zdecydowałyśmy, że wejdziemy do Madame Tussauds sobie zobaczyć, bo tutaj zawsze stoi przed wejściem jakaś figura i można sobie porobić z nią zdjęcia. I Niki zagadała z ochroniarzem, który chciał nam dać 10 dolarów off na bilet. A Niki tak zakręciła niego, mówiła może 20, a może coś i dał nam 50% zniżki, więc idziemy, bo przeważnie bilety są po około 40 dolców, my mamy za 18 od osoby, więc... O mój Boże, te gwiazdy wyglądają tak naturalnie, że jak stoję z nimi twarzą w twarz, to jestem onieśmielona i mam wrażenie, że mi za chwilę odpowiedzą. Naprawdę, straszne, tam mamy Kim. W ogóle nie wiedziałam, że Kim jest taka malutka. <laughs> Ja jestem o wiele od niej wyższa. Angelina jest przepiękna. I na zdjęciach może nie wyglądają tak realnie, jak wyglądają w rzeczywistości, ale na żywo są świetne. Hi, Kim. Tutaj jest Taylor Lautner. Piękny. Tam mamy Sofia Vergara. Tam jest Jennifer Lopez, Scarlett Johansson. Who's that?
Oh, I have no idea.
Is he real? I didn't see him before.
No. I think they just put him there.
Who's that?
Barack Obama?
That's not Barack Obama. <laughs>
Denzel? That's Denzel? I have no idea who that is.
No.
That is him.
Oh, this lady is looking straight in the camera though.
She's judging us. <laughs>
<laughs> Hello. Przeszliśmy przez inne pokoje, a tutaj mamy teraz, proszę, papieża. Is this Diana? No. Yeah, it is.
Princess Diana, yeah.
Yeah, Diana. Proszę, mamy tutaj przywódców. O, mamy Jana Pawła. O. I dużo, dużo. Times Square nocą wygląda lepiej niż za dnia. Zdecydowanie. I Times Square to jest chyba jedyne miejsce, które jakoś tak dla mnie no, zachwyca mnie, że tak powiem. Jest naprawdę, naprawdę fajne miejsce.
Się zrobiła 10, a my wciąż na rowerach jeździmy po mieście.
And we're going, and I had to put my bike back, but she still has her bike.
<laughs> Wait, where's this cross street?
So, I don't know.
This is the street.
Where?
This one, and here's the bikes.
I don't see it.
But it has to be here. Zrobiło się już bardzo późno. Jesteśmy znowu na moście bruklińskim, jedziemy na Brooklyn, wziąć nasz samochód i jedziemy do domu, bo jest już bardzo późno, ale zobaczcie, jaki ładny widok na Manhattan. Nie wiem, czy kamera to oddaje, ale jest po prostu przepięknie. Tam z drugiej strony też. Swoją drogą to pochwalę się wam, że moja wspaniała kobieta nie pomyślała o wygodzie, że będziemy cały dzień chodzić i jeździć rowerem. I przybrała kozaki na obcasie. Znaczy na takim malutkim obcasie, ale kozak to jest takie coś, co po prostu nie ma jakiejś asekuracji kostki i nie jest jakieś wygodne do chodzenia, prawda? Więc biedna już mi umierała, a że obie jesteśmy kobietami i że obie mamy ten sam rozmiar stopy, to się zamieniłam z nią na buty. I właśnie idzie szczęśliwa w końcu w Air Maxach. A ja zapierdalam w strasznie niewygodnych kozakach.